Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taką pogadankę. Troszeczkę się podzielę swoimi sposobami, takimi lifehackami na to, jak motywować siebie do ćwiczeń. Na wstępie muszę Wam powiedzieć, że ja nie jestem żadnym trenerem, nie jestem żadnym specjalistą od ćwiczeń, więc to, co będę mówić, to będzie z takiej ciekawej perspektywy, będzie to perspektywa zwykłej kobiety, po prostu najzwyklejszej kobiety, która tak jak większość kobiet siedzi sobie w domu i na przykład odpala ćwiczenia na telewizorze, czy na telefonie, na tablecie, albo wychodzi z domu na siłownię, na zajęcia zorganizowane, czy na basen, czy nie wiem, czy pobiegać. Jestem takim totalnym zwyklakiem i nie będę tutaj wychodzić z pozycji specjalisty, więc nie będzie tu rad w stylu, że jeżeli tak naprawdę chcesz, to to zrobisz, uwierz w siebie, ogranicza cię tylko twój umysł, czy coś takiego, bo na mnie takie rzeczy nie działają, a z wiekiem nawet zaczynam stwierdzać, że one są bardzo szkodliwe i jak ja widzę tego typu treści, to mam ochotę wyłączyć wszystko i na to w ogóle nie patrzeć. Raczej będę Wam mówić z perspektywy leniwej żony, już nawet leniwej mamy, po prostu leniwej osoby odchudzającej się, która wie, że musi, a po prostu czasami się nie chce. No i jakie są na to moje sposoby? Punkt pierwszy, najważniejszy, jest taki, żeby znaleźć aktywność, która, ja nie mówię, żebyśmy my ją od razu kochali, ale która nie sprawia, że nam się chce umrzeć w pierwszej minucie treningu. Jeżeli nasz mózg mówi, nie lubisz tego, nienawidzisz tej prowadzącej, nie lubisz wody na przykład, nienawidzisz biegać, wkurza cię coś tam, to ty tego po prostu nie rób. Znajdź w swojej głowie coś, co może nie sprawi, że od razu wybuchniesz ze szczęścia, że och, tak mam ochotę iść teraz na rower, tylko że sprawi tak, że no dobra, to bym mogła zrobić, bo tak będą wyglądać początki. No nie ma co się oszukiwać, że my to będziemy kochać, jak tylko o tym pomyślimy. Mało tego, potem jak to polubimy, to dalej nie będzie tak, że my to będziemy uwielbiać i z ochotą to robić. To nie. Nie, tak nie jest. Rzadko kiedy tak jest. Naprawdę ja mimo rozkochania się w wielu aktywnościach fizycznych, no nie mam tak do jasnej cholery często, że aż mam ochotę, aż się cała podpalam i tak dalej, i tak dalej. Także uświadommy to sobie na samym początku. Jest takie słowo jak uświadommy. Musimy sobie uświadomić już na samym początku, że nie będziemy idealne w tym wszystkim i to jest w porządku. Mało kto jest idealny w tym wszystkim, a jeżeli jest, to to jest tylko i wyłącznie jego kreacja w internecie. Jak już mamy znalezioną tę aktywność fizyczną, to fajnie by było, żebyśmy sobie ustalili, kiedy chcemy ją wykonywać, albo jak często, może nie, kiedy nie, kiedy głupi pomysł, bo jeszcze się ustalimy, że na przykład poniedziałki i środy, a mamy taki nieregularny jeszcze tryb, bo dzieci, bo praca, bo szkoła, bo studia czy coś, nie daj Boże, nie poćwiczymy w środę i będzie masa pretensji do siebie, także nie. Ile razy w tygodniu? I orientacyjnie kiedy, po prostu, ale bez przywiązywania się do tego, czy to jest środa, czy czwartek. I teraz tak, bardzo ważny, to jest lifehack życia, bardzo ważne jest to, żebyśmy, ja wiem, że my chcemy ćwiczyć 5 razy w tygodniu, czy tam 4 razy w tygodniu, bo tak jest super ekstra, będziemy dużo palić kalorii, rozwijać ciało i tak dalej, i tak dalej. Ja to wszystko oczywiście wiem, ale jeżeli my na wstępie założymy sobie, że będziemy ćwiczyć 5 razy w tygodniu, a tego nie zrealizujemy, to jesteśmy w czarnej dupie. Już Wam mówię dlaczego. Ponieważ nasz mózg bardzo lubi, <laughs> jeżeli nam dobrze idzie. Wszystko jest dobrze, dopóki jest dobrze. I jak się stanie tak, że poćwiczymy 3 razy w tygodniu, nie damy rady osiągnąć tych 5 treningów, to w naszej głowie urodzi się obraz nas, jakoby byśmy sobie nie dawały rady z naszym postanowieniem. Spadnie nasze poczucie sprawczości, czyli to poczucie, że ja dałam radę, ja jestem w stanie to zrobić. Nie wolno tak robić. Lepiej jest na odwrót. Ustalić sobie minimalną ilość treningów w tygodniu, na przykład 1 trening, 2 treningi. Ja mam teraz ustalone na przykład 3. Mam to szczęście, że mój mąż ma teraz urlop i po prostu możemy się mega podzielić opieką nad dzieckiem i mogę sobie po prostu wyjść na trening. I każdy dodatkowy trening sprawia, że to jest dla mnie miła niespodzianka. Mogłabym wyjść z pozycji 5, bo ja się biorę za siebie, będę fit, muszę wrócić do formy po ciąży. Mogłabym oczywiście i niejednokrotnie tak w swoim życiu robiłam. Nawet w tym okresie wracania do diety, do formy po ciąży, brałam na siebie za dużo, ale o tym też już Wam mówiłam w jednym podcaście. Ale potem poślizgnie mi się noga, dzidzia będzie bardziej wymagająca, coś się tfu tfu stanie w rodzinie, nie zrobię tego i moje poczucie sprawczości leci. W momencie, kiedy ja mam 1, 2 czy tam 3 treningi, to już od Was zależy w tygodniu, to jakiś taki ustalone swoje minimum. I to jest dla mnie do zrealizowania, nawet jeżeli coś spłonie w moim życiu, <laughs> gdzieś tam po drodze, a zrobię coś więcej, to to poczucie sprawczości nie dość, że się zapełnia pasek taki, wiecie, tego minimum, czyli o wow, dałeś radę 2 razy w tygodniu, to jeszcze masz lepszy czas i na przykład zrobisz jeszcze jeden i jeszcze jeden trening, to to poczucie się pompuje.
I to jest jak słyszeliście kiedyś o efekcie kuli śnieżnej, że jak puścisz tą ukulaną śnieżkę na górkę, która jest bardzo ośnieżona, no to ona będzie zbierać śnieg. I im większa będzie, tym więcej tego śniegu będzie. Będzie rosnąć, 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 będzie się rozpędzać i cały czas rosnąć. Tak samo jest tutaj. Wyjdziesz z pozycji minimum treningów, zrobisz jeden dodatkowy, nakręcisz się jak ta kula śnieżna, urośniesz troszeczkę. W następnym tygodniu znowu, znowu urośniesz. I w ten sposób ty napędzisz cały ten motorek rozkochania się w aktywności fizycznej, takiego podjarania się tą aktywnością fizyczną. Jeżeli wyjdziesz stąd, czyli zaczniesz z wysokiego C, 5 treningów, ustalam to od poniedziałku, jazda maleńka, a powinie ci się noga bardzo szybko, uwierz mi, bo 5 razy w tygodniu ćwiczyć to jest bardzo dużo, to z takiej dużej kuli od razu się staniesz taka maleńka, bo poczujesz, że ej, to jednak mi nie wyszło, jednak jestem beznadziejna, czy coś takiego. Odwracamy. To jest mój pierwszy lifehack i on działa bardzo dobrze. To też trzeba wypracować w swojej głowie, pogadać ze sobą i sobie o tym jakoś przypominać. Nie wiem, czy zapisać gdzieś, czy macie jakieś zeszyciki, czy co. Bo o tym można zapomnieć w momencie, kiedy mamy gorszy okres w naszym życiu i się słabiej odchudzamy albo w ogóle się nie odchudzamy i potem przychodzi ten mistyczny, motywacyjny, piękny, fit poniedziałek, to my zapominamy o tym i znowu nas atakuje właśnie ten potwór taki, że ja, jesteś świetna, dawaj 5 razy w tygodniu, musimy coś ustalić, ruszasz z grubej rury, taki wiecie, syndrom pierwszego dnia miesiąca. Także o tym też trzeba pamiętać i najlepiej jest sobie to gdzieś po prostu zapisać. Mój drugi lifehack tyczy się już bardziej sytuacji, kiedy wiem, że mam poćwiczyć, wiem, że już mam na to przeznaczony czas. Mam teraz tak wieczorami, jak młodą położymy spać, to wiem, że powinnam coś zrobić, że sobie to zaplanowałam, że chciałam i tak dalej, ale mi się nie chce. Siedzę na kanapie i przewijam tego Instagrama, nic się w moim życiu nie dzieje. No to sposób jest taki, żeby dzień wcześniej, czy jeszcze w ciągu tego samego dnia, kiedy wiemy, że ten wieczór nastąpi, wiemy, w jakim to będzie pomieszczeniu i tak dalej, i tak dalej, przygotować sobie tam strój do ćwiczeń. Położyć buty i na przykład leginsy obok. Coś, co będzie Ci przypominało, kochana, jedziesz z tematem, nie? Jeżeli wychodzimy na siłownię, to spakować sobie wcześniej torbę i zostawić ją na środku przedpokoju, żeby się o nią człowiek potykał, żeby Ci przypominała, że masz wyjść. I jeszcze o innym sposobie myślałam, to żeby przebrać się, bo ja ćwiczę czasami w domu, żeby zawczasu przebrać się w strój sportowy. Tak sobie pomyślałam, że skoro ćwiczę po położeniu młodej, to na przykład iść już na usypianie dziecka już w leginsach, w t-shircie i w adidaskach do ćwiczeń. Trochę hardkorowe, ale jeżeli będzie gorzej, to na pewno skorzystam z tego sposobu. Wczoraj mi na przykład pomogło to, bo chciałam robić ćwiczenia na pupę. Wczoraj mi pomogło to, że w pokoju, gdzie ćwiczę, w miejscu naprzeciwko szafki, do której aktualnie ćwiczę, gdzie stawiam sobie telefon, położyłam i nawet teraz na nią patrzę, czarną gumę do ćwiczeń na pupę.
I ja siedziałam tutaj, gdzie teraz, przewijałam sobie Instagrama, jeszcze mówiłam do Andrzeja, tak mi się, który siedział obok mnie, tak mi się nie chce, no, jestem taka zmęczona, boli mnie kręgosłup, cały dzień byliśmy na działce, a ta guma jakby tak jak teraz patrzyła na mnie i ona mi przypominała o tym, że ty miałaś na to ochotę, to był twój cel. Ta guma sprawi, że będziesz miała ładną pupę. Do it, girl. No i się stało, udało się. Nie chciało mi się bardzo. Co? Teraz przechodzimy do trzeciego punktu. Popchnęło mnie do tego, żeby zrobić w trakcie tego treningu coś dla siebie przyjemnego. Jeżeli macie ulubione ćwiczenie, jeżeli macie ulubioną prowadzącą zajęć fitness, jeżeli wychodzicie, ulubione miejsce do ćwiczeń, ulubioną koleżankę, ulubioną gumę, ulubiony hantelek, to po prostu zapełniajcie trening tymi rzeczami, które lubimy. I to, co ja wczoraj zrobiłam i ten lifehack, o którym chcę Wam powiedzieć, to wstając i wiedząc, że mi się nie chce, na rozgrzewkę puściłam sobie 3 piosenki Salsation. To są ćwiczenia cardio, świetnie się przy nich można rozgrzać. Wzięłam nie za szybkie, nie za skoczne, żeby też nie hałasować i sobie krzywdy nie zrobić na małym metrażu. I od razu miałam takiego powera do tych ćwiczeń. Potem sobie tylko przełączyłam na Spotify, na słuchawkach muzę jakąś taką fitnessową. Założyłam gumę i pojechałam dwie albo trzy serie na pupę. No łącznie udało mi się w tym trybie ćwiczyć ponad 30 minut. Zapełniamy treningi swoimi przyjemnościami. Cokolwiek to jest, to tam to wkładaj. Czy to będzie ulubione właśnie ćwiczenie, ulubiona partia ćwiczeń, rodzaj, czy to będzie ulubiony sprzęt, który lubicie wykorzystywać, właśnie czy taneczna rozgrzewka, w której się bardzo lubujecie, albo ćwiczycie coś w domu, ale nie podoba Wam się rozgrzewka z tego ćwiczenia, to włączcie sobie rozgrzewkę na przykład z programu ćwiczeń, który najbardziej lubicie, nie? Jeżeli Wam się chcecie zrobić trening B, jakiejś tam fit Halinki, która robi teraz trening na pośladki, chcecie zrobić z nią ten trening na pośladki, ale z treningu A z przedwczoraj Wam się podobało u innej Grażynki, która robiła trening, nie wiem, cardio, rozgrzewka, to weźcie jej rozgrzewkę. I zróbcie sobie na przykład inną rozgrzewkę. Coś, co was będzie, co będzie sprawiać, że w waszej głowie takie plusiki, jak mają Simsy, graliście w Simsy, że takie plusiki zielone będą się pojawiać, kiedy wy ćwiczycie, a nie minusiki, że a głupia piosenka, głupie ćwiczenie, głupia ta guma oporowa, głupi ten basen, głupia ta koleżanka do biegania, wiecie o co chodzi? Nie coś, co będzie powodować minusiki, tylko coś, co będzie sprawiać, że to będzie dla was coraz bardziej przyjemne. Czwarty sposób, też wyciągnięty, czwarty lifehack, też wyciągnięty w sumie z tego tygodnia, kiedy to nagrywam, bo bodajże przedwczoraj miałam taką sytuację, że no chciało mi się, ale za bardzo nie wiedziałam co. Taka byłam, wiecie, taka rozmemłana.
Może inaczej, nie miałam zasobów, żeby zrobić coś ambitnego. O, jakbym to miała zanalizować, to nie miałam siły i chęci w sobie, żeby zrobić coś ambitnego. Zrobiłam bardzo prostą rzecz. Włączyłam sobie trening dla początkujących. Ja wiedziałam, że on nie będzie wymagający, wiedziałam, że nie będzie miał dużej ilości powtórzeń, wiedziałam, że mnie tam nikt nie zajedzie, a jednak jakiś trening będzie zrobiony, jakieś mięśnie będą poruszone, tętno będzie podniesione, więc to się przyczyni do rozwijania mnie i do palenia kalorii, ale jednocześnie nie chciałam dawać za dużo siebie, bo była późna godzina, ja już nie miałam siły, więc wzięłam coś po prostu prostego, nie bójmy się tego słowa, coś, co będzie dla nas proste i przyjemne i łatwe i nie będzie sprawiało, że nam się nie będzie chciało. Jeżeli ja mam dzień bardzo ambitny i mam na to zasoby, to lubię dostać wpierdziel solidny. Tydzień temu wyszłam z moją przyjaciółką na siłownię i ona szła na zumbę. Ja stwierdziłam, że chcę z nią iść, spróbować. Nie byłam na zumbie od wielu lat, naprawdę bardzo wielu. I trochę jestem taki team salsation, więc zumba to jednak nie moje klimaty. Ale poszłam z nią, bo byłam taka, wiecie, że chcę coś zrobić, mam ochotę to robić. I mimo, że gdzieś wewnętrznie byłam nastawiona na to, że nie do końca jestem przekonana, czy lubię zumbę, czy lubię tą atmosferę takiego cieszenia się, takie wow, jesteśmy takie fitnessowe i jest tak super, tańczymy. Tak poszłam tam, bo właśnie byłam taka zdeterminowana i miałam siłę na to, żeby właśnie wykonywać te wszystkie tańce, wykonywać te wszystkie układy na 100%, wyszłam zlana potem i to było super. Nie? Że nawet poprzestawiało mi się nawet w głowie, że dla mnie to był bardzo przyjemny trening i nie byłam źle do niego nastawiona. Już po pierwszych 3 minutach czułam, że po prostu a pal licho, to jest nieważne, po prostu chce mi się teraz ćwiczyć i to jest to. Ale jeżeli by był to dzień niskozasobowy, taki, że jestem mało ambitna, było dzisiaj ciężko, jestem zmęczona i tak dalej, i tak dalej, to ja wiem, że od samego wejścia było, wiecie, bym tańczyła i o Jezu, jakie to beznadziejne, nie mam na to siły, głupia jest ta pani i tak dalej, i tak dalej. Trzeba swoje siły zawsze analizować i dostosowywać technikę, czy ćwiczeń, czy też diety, bo w ogóle to się tyczy naszego całego życia. <laughs> Trzeba dostosowywać to do tego, czym my dysponujemy. Nie na odwrót. Nie, że ty jesteś zajechana i robisz sobie teraz 45-minutowe interwały, po prostu hardkorowe, zakończone jeszcze tabatą i saltami do tyłu. No nie, tak się nie robi. Na odwrót. Dziękuję Wam, moi drodzy, że wytrzymaliście do końca tego materiału. W komentarzu dajcie mi znać, czy Wam się to coś w ogóle przydało? Czy już wiedzieliście o tym? Czy korzystaliście z takich lifehacków? Czy może macie jakieś swoje odnośnie ćwiczeń? Chętnie poczytam, także widzimy się w komentarzach. Z tego miejsca Was serdecznie zapraszam na swojego Facebooka i na swojego Instagrama. Jeżeli ten materiał był dla Was pomocny, to proszę pozostawcie łapki w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. Widzimy się w następnym materiale, słyszymy się w podcaście. Kto wie, co puścicie <laughs> następne. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.